Siemano, dzisiaj jesteśmy na g4skins. Dzisiaj na celownik bierzemy skrzynię Rifler MOUZ za 44 zł. Skrzyneczka z naszej serii g4skins X MOUZ, bo jak dobrze wiecie, g4skins się stało partnerem MOUZ, także no grubo. No i otwieraliśmy już te tutaj skrzyneczki wszystkie, no i ten Rifler MOUZ nam najlepiej dawał, także sobie dzisiaj go na celownik weźmiemy, jakieś bitewki porobimy i zobaczymy, co tutaj się uda ustrzelić za headshotiki. Na wstępie strona, jak i film, oczywiście dla osób pełnoletnich tylko przeznaczony. Z kodem promocyjnym Svert na stronie macie oczywiście bonus do doładowania, jak i również skrzynię Milspec do tworzenia na start, także warto sobie korzystać, a ja nie przedłużam, do tego Riflera sobie pójdziemy, ale może tak dla odmiany zaczniemy sobie od bitewki. Zobaczymy, co on tutaj na bitewkach nam potrafi zdziałać. Także na trzech graczy normala sobie zrobimy. No i ona naprawdę potrafiła dropić fajne rzeczy, często ten profit nam wypadał. I by tak teraz też było. Także pierwsza skrzyneczka przed nami. No i już profit, proszę bardzo. Także tak to wygląda. Ale tutaj Ocean Drive leci dla bota Arnolda i mnie wyprzedził w tym momencie, więc będziemy musieli go gonić. No bot Henry na końcu stawki bez niczego sensownego na razie, chociaż już coś dropnął. No musimy coś za 60 zł dropnąć i będzie dobrze. O, ile to? 64. Git. Git, git, git. Ale jeszcze, tak żeby była pewność i żeby fajniejszy profit był. Dobra, ile to? 66. Myślałem, że więcej trochę ten Bloodshot będzie kosztował. Myślałem, że może z jakieś dwie stówy. No jednak się trochę przeliczyłem. No i bot Henry... No nie gadaj, że mnie wyprzedził tym kurwa dropem. Tym Ocean Drive'em ostatnim. I ja pierdzielę. No chociaż Ateriska dostaliśmy jako bonus za naszą bitwę. A, szkoda. Weźmy sobie na razie, potwierajmy, potem jeszcze na koniec jakąś bitwę z tego Riflera zrobimy. No i tutaj proficik. Trzy fajne skinki. Bloodshot. Sam. To nie dobrze. Jakąś... W ogóle co ty tutaj masz najlepszego? Welcome to the jungle. Dopplerka, Fire Serpenta. No a takie bardziej trafialne. No to jest trafialne, nie? W ogóle 0,5% na skina za 400. No dawaj mnie to.
Nightwish. Cortikera z Spektronem i jeszcze raz może. Chociaż dobra, ostatni. Co ty mi dasz? Nic. To jeszcze raz. Code Red. Dobra, i pójdźmy na te bitwy. Rifler Mouse. Może na sam koniec zrobimy sobie taką bitwę na na przykład 24 skrzynki. To będzie 1000 zł. Chociaż nie, 23 to wtedy będzie tak bliżej równo 1000. Na 3 graczy normal. No i tym razem musi się udać. No nie, żeby mnie jakiś tutaj czaban nie wyprzedził, kurwa, przy samym końcu. Jak w poprzedniej bitewce. No i zaczynamy razem z botem Jerrym bardzo dobrze. Ale już go wyprzedzam. Chyba. Albo tak jesteśmy strasznie na równi. I znowu ten trzeci bot zaczyna od niedropienia niczego. Gdzieś już to widziałem dzisiaj. Gdzieś już widziałem takie coś. I zaraz pewnie wypierdzieli, jeszcze to wygra. Znaczy tfu, bo ja lubię wykrakać. Dobra, Spektron w ogóle chyba podrożał ten skinek, tak mi się wydaje, bo za 50 zł on chyba nie był. Dobra. No prowadzenie, ale jeszcze jest przed nami więcej niż połowa skrzynek, więc to się wszystko może odmienić, bo już tutaj bot chat coś świruje. Niedobrego. No i ten już mnie wyprzedził. Bot Jerry. O, Kwamaryna 158 dla bota Chada. No i mówiłem, że ten trzeci, kurwa, taki cichy, cichy, cichy zabójca. Także trzeba go gonić. No daj że tego Monster Mashupa. Albo Golden Koya chociaż. Give me that shit. No, wydaje mi się, że mam więcej niż bot Jerry, no ale mniej niż bot Chad. I chyba tak właśnie też będzie. Okej. Trochę więcej dropnąłem, troszeczkę się zbliżyłem do niego, ale gdyby on nie dropnął, to już byśmy nawet może go mieli. Ostatnie trzy skrzynki tutaj i zobaczymy, jak to się potoczy. Czy się może uda dzisiaj jakąś bitewkę wygrać. No nie, 87. Nie, nie ma szans.
Bot chat mnie tutaj rozpierdzielił. No z tym wygrałem, ale z tym nie. Niestety. Ale nawet jakiś turbo profit z tej bitwy nam nie wyszedł, bo na pewno mogło lepiej. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Jak masz jakiś pomysł, co możemy zrobić w następnym, to oczywiście pisz w komentarzu, bo biorę to pod uwagę, bo oczywiście odcinki są dla was i to wy wiecie, co chcecie oglądać. No i przypominam o kodzie promocyjnym Svert, żebyście sobie używali, bo mi pomagacie, wy macie fajne bonusy i tyle ode mnie, żegnam się z wami, do usłyszenia i cześć.